To były ostatnie chwile w jego życiu. Obraz miał być z jednej strony pewnym rozrachunkiem z własną biografią, a z drugiej prośbą o łaskę z możliwością powrotu do Rzymu. Obraz przedstawiający Dawida z odciętą głową Goliata. Obraz, który dotarł do adresata, kardynała Scipione Borghese, ale już nie dotarł do niego autor obrazu. Kiedy kilka swoich dzieł włożył na statek Caravaggio, sam nie mógł wejść, bo został zatrzymany. Całe życie był ścigany, ścigany przez swoje słabości, ale także przez policję i ostatecznie również nasłanych morderców. Twarz Goliata to oczywiście twarz samego Caravaggia. Widzimy poraniona, ponieważ niedawno zupełnie cudem ocalał, gdy chciano go zabić. Oto jego autoportret. Oto Dawid, piękny, melancholijny, zasmucony i trzymający głowę Goliata z pewnym obrzydzeniem, patrzy na tego, kto był dumny, a stał się martwy. Na błyszczącym ostrzu miecza trzymanego przez Dawida jest inskrypcja, którą tak właśnie możemy rozwinąć. Pokora zabija dumę. Ale nie tylko głowa Goliata jest tutaj takim autoportretem dosadnym, mocnym, który pokazuje, z jakim człowiekiem Caravaggio chce zerwać, z jakim samym sobą chciałby wreszcie zerwać. Bo kiedy popatrzymy na Dawida, także zobaczymy Caravaggia. Tego na progu życia, tego z wielkimi nadziejami i bez balastu przestępstw, histerii, obsesji, zła. Tego, którym znowu chciałby się stać. Przypomina się tu autoportret Michała Anioła Buonarrotiego z głównej ściany kaplicy sykstyńskiej, gdy sam siebie namalował w postaci skóry zdartej ze świętego Bartłomieja. Gdy porównamy te autoportrety, możemy zdać sobie sprawę, jaką cenę ci genialni artyści zapłacili za to, kim byli. Tworzyli dzieła nieprawdopodobne, dzieła, które mają moc nawracania ludzi i przemiany, sami będąc samotnikami pogrążonymi w cierpieniu i w niezgodzie wobec samego siebie. Raz jeszcze okazuje się, że sztuka ocala człowieka, że nawet z tego, co w nas mroczne, co niedoskonałe, może powstać wielka, wspaniała księga nadziei. Może właśnie dlatego, że ci cudowni ludzie, bardzo wrażliwi, dotykali mroków ciemności bardziej niż inni, cierpieli bardziej, choć kto policzy, jak cierpimy, kto zestawi cierpienia i porówna je, to oczywiście sensu nie ma. Ale mogli, potrafili dzięki talentom, które były w nich, które pielęgnowali, które rozwijali, wydobyć z tego ciemnego świata swoich lęków, swoich grzechów, swoich błędów najdoskonalsze, najcudowniejsze dzieła, które nas wszystkich prowadzą ku nadziei.